Moi drodzy, witam Was serdecznie. To 21. niedziela czasu zwykłego, Ewangelia Łukasza, rozdział 13, wersety od 22 do 30. Zachęcam oczywiście do przeczytania pozostałych fragmentów z dnia dzisiejszego. Ewangelia rozpoczyna się od pytania, które ktoś zadaje Jezusowi, czy tylko nieliczni będą zbawieni. Trochę tak, jakby ta osoba wyobrażała sobie, że jest jakiś taki niebiański ranking, na którym mam zdobyć jak najwięcej punktów, żeby się na nim znaleźć. Tak? Mam tutaj się dobrze sprawować, dobrze zachowywać, to wtedy będę wysoko w tym rankingu. Natomiast myślę sobie, że jest to pytanie też trochę podszyte lękiem, dlatego że dzisiejszej perspektywy nie jestem w stanie przewidzieć, jak się zachowa te 8 miliardów ludzi poza mną. I czy ja rzeczywiście, czy to moje dobre postępowanie wystarczy. Tak jakby ta pula osób, które mogą być w niebie, które mogą cieszyć się życiem wiecznym, była jakoś ograniczona. Jezus odpowiada nie wprost, wydaje się, ale właśnie pokazuje perspektywę Bożą naszego zbawienia i co prowadzi do tego zbawienia. Bo Jezus mówi: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Te ciasne drzwi to jest symbol właśnie takich drzwi dopasowanych do mnie, w których ja się mieszczę i tylko ja, bo nie idziemy do nieba, myślę, wraz z naszymi krewnymi, sąsiadami, współpracownikami, ale idziemy sami. Tak jak w relację z drugim człowiekiem też wchodzimy sami, to tutaj właśnie te ciasne drzwi to jest moja osobista relacja, moje osobiste doświadczenie, bycie przed Bogiem. I Bóg mnie zna, bo w pierwszym zdaniu pierwszego czytania właśnie ja znam Twoje zamysły, ja wiem, co się w Tobie dzieje. Tylko że właśnie, żeby <laughs> w delikatności Pan Bóg nie narzuca się nam, szanując naszą wolność, czyli żeby móc się nawzajem poznać, to ja muszę dać się poznać. Czyli te moje ciasne drzwi to jest moje wejście w relację z Bogiem, moje przedstawienie się Bogu i opowiedzenie Mu o sobie. Być może nigdy w życiu czegoś podobnego nie robiliśmy, natomiast, no właśnie, to może być dobry początek tej relacji, tego doświadczenia Boga i wejścia przez te moje ciasne drzwi.
Bo wielu ludzi mijamy i wydaje nam się, że ich znamy, bo ich zobaczyliśmy, tak jak Jezus mówi, że będą wołać: jadaliśmy z Tobą, piliśmy w Twoim towarzystwie, słuchaliśmy tego, co mówisz. Jezus mimo to powie: ja was nie znam, ja was nie poznałem, nie spotkaliśmy się tak naprawdę. Czyli nie wchodziliście, nie weszliście przez te wasze ciasne drzwi, nie weszliście w osobistą relację ze mną. I można się zatrzymać na pewnej powierzchni właśnie w życiu duchowym czy religijnym może bardziej. I może się nam wydawać, że to wystarczy, że przecież ja coś robię dla Boga, a jednocześnie można bardzo niewiele o Nim wiedzieć, że można powiedzieć nawet nic o Nim nie wiedzieć, tak jak Jezus mówi: ja was nie znam. Wy macie wrażenie, że coś wiecie o mnie, ale nigdy się osobiście nie spotkaliśmy. Święty Augustyn mówi: daj Panie, abym poznał Ciebie i siebie. I to wystarczy do dobrego życia, właśnie poznawanie siebie i Ciebie. I bardzo szybko też wpadł na to święty Ignacy, który podaje jako taką dobrą modlitwę poznawania siebie, doświadczania siebie, bycia dla siebie przewidywalnym, podaje modlitwę tego kwadransu miłującej uwagi, kwadransu dla siebie, gdzie to, o czym mówi, te rzeczywistości, o których tam, które zawierają się w tej modlitwie, to są rzeczy, które potrzebujemy ich każdego dnia, tylko być może właśnie nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale spontanicznie, myślę, w wielu naszych sytuacjach życiowych, w wielu momentach odwołanie się do tej modlitwy może uratować nam życie duchowe i w ogóle nas samych podnieść na duchu. Ignacy zaczyna tę modlitwę od wdzięczności, że pięknym doświadczeniem Pana Boga w życiu i doświadczaniem tego, jak bardzo każdy z nas jest obdarowany, to jest właśnie widzenie i bycie wdzięcznym za to, co mam. Dalej mówi, Że moja perspektywa nie jest jedyną perspektywą życiową. Tyle, ile jest osób, tyle jest różnego rodzaju odbioru rzeczywistości. Tak różnie patrzymy na te same rzeczy, tak? Bo taką mamy historię życia, taką wrażliwość i w taki sposób interpretujemy to, co nas spotyka. Więc żeby nie utknąć gdzieś w tym naszym filtrze, który mamy na rzeczywistość, to mówi: popatrz z perspektywy, czyli poproś Boga, żebyś zobaczył to, co się stało Jego oczami. Jest to też dla mnie takie od razu zaproszenie Boga i zaufanie Jemu, że On rzeczywiście to widzi obiektywnie i takim, jakie jest. Przegląd naszych wydarzeń, tego, co nas spotyka, to jest o lęku, o tym, że boimy się przeżywać różne rzeczy do końca, że boimy się wracać i mówimy: dobrze, że to minęło, dobrze, że nie muszę już o tym myśleć, albo że uciekłem od tej sytuacji i relacji. Ale właśnie wzmacniają nas trudne doświadczenia, z którymi się mierzymy. To nas umacnia, to powoduje, że człowiek staje się bardziej przewidywalny dla siebie, przestaje się siebie bać, nie boi się spotykać z tym, co życie przynosi, idzie prosto przez to swoje życie i nie musi bez przerwy gdzieś tam chodzić zakrętami. Żal za to, co się nie udało w życiu tego dnia, miesiąca, tygodnia, pozwala nam podróżować lekko, tak? Kiedy zrzucamy z nas ciężar nieprzebaczenia sobie i innym, to zupełnie inaczej zaczyna wyglądać nasze życie i pamiętajmy, że przebaczamy, nawet jeśli inni nas zranili, doświadczyli ciężko, to przebaczamy im zawsze z myślą o sobie, to ja sobie chcę pomóc. I wreszcie ostatni krok to jest nadzieja, to jest danie sobie kolejnej szansy, że bez względu na to, co dzisiaj się wydarzyło, jak bardzo jestem na siebie zły, jak bardzo nie umiem sobie czegoś wybaczyć, to kończę tę modlitwę z nadzieją i pokorą, że Pan Bóg w tym wszystkim jest, że nie chcę polegać już na sobie w moim życiu, ale że zapraszam Go i uświadamiam sobie Jego obecność następnym razem i być może następnym razem będzie inaczej.
I to jest ta modlitwa właśnie swoim życiem, modlitwa takiej, bym powiedział, świadomości siebie, miłującej uwagi, takiego duchowej i życiowej uczciwości przed sobą i Bogiem. I to jest właśnie to, co tę relację naszą z Nim będzie umacniać też, co będzie moim wchodzeniem przez te ciasne drzwi i takim powiedzeniem: Panie Boże, ja znam Cię nie tylko z opowieści, z tego, że gdzieś tam Cię usłyszałem, ale mogę powiedzieć, że poznaję Ciebie właśnie przez moje życie, przez to, że ja otwieram moje serce przed Tobą i zapraszam Ciebie. I jest w tym zapraszaniu coraz mniej lęku, bo doświadczam rzeczywiście, że jesteś miłością. Znamy siebie, poznajemy siebie w taki sposób. Oczywiście to nie jest jedyny i to może dziać się tak, jak chcecie i jak potraficie się w tej chwili modlić i otwierać się przed Nim. Najważniejsze zacząć, tak? Najważniejsze właśnie przedstawić się Panu Bogu i powiedzieć Mu coś o sobie i zaprosić Go właśnie w swoje życie, tak jak potraficie i to wystarczy. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.